Gaspar nie jest łatwy w obyciu. Wszyscy widzieli w nim człowieka, który autentycznie kocha Barcelonę, ale zdarzało mu się nie dotrzymywać obietnic. Dlatego jego słowa nie wzbudzały zaufania. Pojechałem do Barcelony i powiedziałem Gaspartowi, że dostaliśmy ofertę nie do odrzucenia. Nie wymieniłem klubu, ale powiedziałem, że to moment, żeby renegocjować kontrakt Luisa Figo. Luis miał obsesję. Regularnie albo on, albo Wejga prosili o więcej pieniędzy ale to normalne w świecie futbolu. Gaspard powiedział, że to nie do pomyślenia. Nie ma szans, żeby w tym momencie renegocjował kontrakt. Szczególnie teraz, kiedy mają miejsce wybory na prezesa Barcelony. Figo ma ważny kontrakt z Barceloną na kolejne 3-4 lata. Chce go renegocjować, ale zrobiliśmy to rok temu, więc teraz nie widzimy takiej potrzeby.